Gorąca atmosfera, ale nie tylko ze względu na temperaturę, która nas otacza, ale także dlatego, że zostało dosłownie kilka dni do rozpoczęcia 13. Zgromadzenia Ogólnego Światowej Federacji Luterańskiej w Krakowie. Chcieliśmy w tym gorącym czasie zajrzeć do miejsca, w którym toczą się wszystkie przygotowania i porozmawiać z ludźmi, którzy są odpowiedzialni za organizację tego wydarzenia w Kościele Luterańskim w Polsce.
Chyba już dziesiątki, jeśli nie tysiące razy usłyszał ksiądz biskup pytania o swoje oczekiwania związane ze Zgromadzeniem Ogólnym Światowej Federacji Luterańskiej. To może inaczej, jakie ksiądz biskup ma obawy?
Z tymi tysiącami razy to pan trochę przesadził, ale generalnie rzecz biorąc, to oczywiście mamy oczekiwania związane ze zgromadzeniem. Chcemy przede wszystkim, żeby to zgromadzenie odbyło się najlepiej, jak tylko może być zorganizowane, ale z drugiej strony, by też podjęto na nim bardzo ważne, istotne decyzje dla światowego luteranizmu, by one nadawały kształt rozwoju Kościoła, współczesnego Kościoła we współczesnym świecie. To jest chyba trochę trudne, bo jesteśmy z różnych kontekstów, z wszystkich kontynentów, z bardzo różnych kościołów, tych, które mają po kilka milionów ludzi wiernych i tych, które mają po kilkaset osób nawet, więc i są z różnych kontynentów, są bogaci, w miarę średnio zamożni, tacy, którzy są bardzo biedni, tacy, którzy są prześladowani i tacy, którzy mają tendencję do tego, żeby wpływać na politykę swoich państw. Więc takie zgromadzenie i ustalenie tego, co chcemy wspólnie razem robić, jest bardzo trudne, ale mam nadzieję, że program jest na tyle dobrze przygotowany i także delegaci będą zabierali głos, że takie myślenie o Kościele przyszłości, luterańskim Kościele przyszłości będzie w Krakowie wyartykułowane i potem wprowadzone w życie.
To jaki jest ten luterański Kościół przyszłości?
No, myślę, że taki, który odpowiada na potrzeby ludzi, którzy są. Jest to Kościół, który potrafi znaleźć język, bo ja zawsze powtarzam, Ewangelia pozostaje dokładnie ta sama, natomiast ponieważ społeczeństwa, świat się zmienia i to zmienia się tak dynamicznie, że kiedy 10 lat temu mówiłem, że tak powinniśmy coś robić, to w tej chwili jest to nieaktualne. Chociażby pandemia nas nauczyła tego, że zupełnie inaczej zmieniliśmy sposób działania. Natomiast Kościół musi być Kościołem, który słucha, który patrzy i który zauważa, gdzie i w jaki sposób, gdzie są ludzie i w jaki sposób do nich dotrzeć. Kościół powinien być uważny, powinien słuchać. Słuchać przede wszystkim Ducha Świętego i słuchać ludzi.
A co w sytuacji, kiedy Kościół ma jakieś przesłanie, ale ludzie już nie chcą słuchać tego, co Kościół ma do powiedzenia?
Myślę, że to nie jest kwestia tego, że ludzie nie chcą słuchać tego, co Kościół ma do powiedzenia. Pytanie tylko, czy Kościół przekazuje Ewangelię. Według mnie, ja w ten sposób wierzę, tym, który prowadzi Kościół, jest Duch Święty i On potrafi znaleźć odpowiednie narzędzia do ludzi, dojścia do ludzi, którzy mają konkretne potrzeby i On odpowiada. Kościół jest tylko narzędziem do tego, by Ewangelia była w należyty sposób zwiastowana, więc zupełnie inaczej należy podchodzić do kogoś, kto jest, nie wiem, wychowany w jakiejś zamożnej rodzinie i regularnie jest nauczony chodzić na nabożeństwa i w jakiś sposób dobrze się czuje w takiej formie nabożeństwa, w której się znajduje. A zupełnie inaczej powinniśmy pójść do młodych ludzi, którzy, nie wiem, są zbuntowani albo, nie wiem, są w różnych subkulturach, żyją w świecie wirtualnym. No i po prostu trzeba znaleźć tych, którzy potrafią w tym świecie także się odnaleźć, bez narzucania, bez przymuszania, ale po prostu z... Oferta to jest może złe słowo, ale z powiedzeniem masz potrzeby, masz problemy, możesz je odnaleźć, rozwiązanie możesz odnaleźć w tym i w tym miejscu.
No, może oferta nie jest złym pojęciem, bo właściwie Kościół jest jedną z takich subkultur, coraz mniej zauważalną, coraz o mniejszym znaczeniu w społeczeństwie. Pytanie, jak Kościół może wyjść z tej subkultury?
O jakim kraju pan mówi tutaj, że Kościół jest mało, mało zauważalny?
Mówię nie tylko, mówię o Polsce. O Polsce. Mówię o Kościele luterańskim w Polsce.
No to, a Kościół luterański w Polsce, tak, bo myśleliśmy, Kościół i Polska, i Kościół niezauważalny to są jak gdyby dwa różne pojęcia. Kościół jest zauważalny, natomiast Kościół luterański jest średniej wielkości, tak bym to powiedział, mający bardzo duży potencjał, potencjał przede wszystkim ludzi, którzy w tym kościele są, ludzi, którzy sami wchodzą do tego kościoła, bo mamy wielu tych, którzy do kościoła luterańskiego się przyłączają z jakiegoś powodu, dlatego że coś odnaleźli i ci ludzie są takim kołem zamachowym, taką grupą misyjną, która potrafi wychodzić do społeczeństwa, w którym jesteśmy.
Mhm. Mówił ksiądz biskup o Duchu Świętym, który prowadzi Kościół. Słowo duch jest również częścią tego trzyczęściowego hasła zgromadzenia w Krakowie: ciało, duch i nadzieja, ale przed tymi słowami pada słowo jeden, jedno ciało, jeden duch, jedna nadzieja.
Czy właśnie ten przedrostek, to słowo jeden nie jest czasami tym największym problemem współczesnego chrześcijaństwa, ewangelicyzmu, także w Polsce i na świecie? Czy chrześcijaństwo i chrześcijanie nie są czasem zbyt mocno podzieleni, że właściwie już nie potrafią być jedno, myśleć podobnie? Czy to nie jest wyzwanie ponad siły, ponad możliwości Kościoła?
Ale gdyby spojrzeć tak naprawdę od tego momentu, kiedy Pan Jezus modlił się do Ojca, by uczniowie jedno byli, to tak de facto Kościół był zawsze podzielony. I zawsze były różne poglądy. Nie chcę tutaj zwracać do historii Kościoła, czy tych pierwszych wieków i sporów, które wtedy miały miejsce, ale Kościół z natury swojej był zawsze podzielony, zawsze byli ludzie, którzy w różny sposób myśleli. W tej chwili my koncentrujemy się na zgromadzeniu Światowej Federacji Luterańskiej, czyli mówimy o Kościele luterańskim, który jest tylko jedną częścią chrześcijaństwa. Jest wiele innych kościołów, innych denominacji, innych grup wyznaniowych, które też funkcjonują i jesteśmy jednym kościołem, bo Kościołem Jezusa Chrystusa, razem z Kościołem rzymskokatolickim, prawosławnymi, wolnymi kościołami, charyzmatycznymi i tak dalej. Tworzymy jeden Kościół Jezusa Chrystusa, którego głową jest Jezus Chrystus. Natomiast w samym luteranizmie też jesteśmy oczywiście podzieleni, w trochę inny sposób patrzymy na różne rzeczy, ale wynika to z pewnych kontekstów, w których żyjemy, bo inaczej na sprawy społeczne, zadanie będą patrzały kościoły ze Skandynawii, które są duże i prawie narodowe, albo jeszcze niedawno były narodowymi, a zupełnie inaczej będzie patrzył Kościół w Polsce, który zawsze był mniejszością, mniejszą, większą, ale zawsze mniejszością. Zupełnie inaczej będą patrzały kościoły już na innych kontynentach. Więc my się w pewien sposób różnimy, bo różni się społeczeństwo, w którym żyjemy. I tak jak cały czas mówię o tym, że Kościół musi być dynamiczny, musi się rozwijać, by odnajdywać swoje miejsce co roku w społeczeństwie, które co roku jest nieco inne, bo sytuacja się zmienia w danym kraju.
Mówi ksiądz biskup o kontekście i myślę, że warto to pogłębić, tym bardziej, że do Krakowa i wielu parafii naszego Kościoła przyjedzie wielu luteran z różnych właśnie kontekstów kulturowych, religijnych, społecznych, politycznych i ekonomicznych. Będzie to też również historyczne wydarzenie, bo jeszcze nigdy wcześniej tak zróżnicowana grupa naszych współwyznawców w historii naszego Kościoła do Polski nie przybyła. Czy zdaniem księdza biskupa może to mieć jakiekolwiek przełożenie na życie wewnętrzne Kościoła, na jego przyszłość, na jego myślenie o przyszłości i co zdaniem księdza biskupa ten mały Kościół, o którym mówiliśmy, luterański w Polsce, może im też zaoferować?
Znaczy powiem tak, oczywiście zjazd czy ogólne zgromadzenie Światowej Federacji Luterańskiej jest imprezą, która jest zamknięta dla delegatów, dla tych, którzy są oficjalnymi wizytującymi osobami, czyli są poszczególne grupy. No i oczywiście też mamy jakąś ilość miejsc dla ludzi z naszego kościoła. Więc trudno tutaj mówić, że dla kościoła będzie to miało bardzo duże przełożenie, bo fizycznie tych osób, które tam przyjadą z Polski, będzie niewiele. Ale z drugiej strony cały czas w zwiastunie są relacje o kościołach, o które się modlimy. I tutaj bym powiedział, że największą zmianę możemy zauważyć w parafiach, które rzeczywiście korzystają z tej oferty modlitwy o konkretne kościoły w danym kontynencie, w danym kraju, bo wtedy oprócz modlitwy za kościół, nie wiem, w Kolumbii, w Chile, w USA, podajemy też kontekst, w jakim oni żyją. Kontekst polityczny, geograficzny, społeczny. I w ten sposób poznajemy trochę Światową Federację Luterańską. Dla mnie to jest bardzo ważne, że te modlitwy się odbywają, że one są. Gdziekolwiek przyjeżdżam, to zawsze pilnuję, by nie zapomniano o tej modlitwie. Na pewno też dla nas ważne jest to, co wypracowuje Federacja Luterańska, dokumenty, które są i które powstaną także po zgromadzeniu, bo od jakiegoś czasu staramy się wszystkie te dokumenty, studia biblijne przekładać na język polski, by były one dostępne dla wszystkich tych, którzy chcą. Internet sprawia w tej chwili, że nie trzeba często wydawać wielu pieniędzy czy kupować takie materiały, można sobie je najnormalniej w świecie ściągnąć. I to jest dla nas jest po prostu bardzo ważne.